Witam widzowie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zrobimy sobie test. Dzisiaj zrobimy sobie test. Oto tych delicji. Delicje szampańskie malinowe. Tak, malinowe delicja. Ceny nie wiem jaka była, bo paragonu też zapomniałem, ale to... Cena i tak się teraz często zmienia, to wiecie. Dzisiaj może kosztować trzy coś, ale wiecie jak inflacja idzie, nie? To i tak w sumie cena w tych czasach to się tak szybko zmienia cena, że... Ale data jest ważna. Malinowe. Zobaczymy, czy te delicje są dobre. Oryginalne od firmy Delicje. Żadne tam podróby, tak. Zostawcie suba oraz lajka i komentarz oczywiście. Mile widziany. No, bo jakby inaczej, nie? Delicje się prezentują. Bardzo ładnie się prezentują. Bardzo ładnie. Aż za bardzo ładnie. Jeszcze wam pokażę. No, wyglądają, wyglądają pysznie, nie powiem, że nie, nie powiem, że nie. Kamera musi oczywiście ostrość złapać. Dobrze mnie widać chyba to. Zaraz zobaczę na podglądzie. No, idealnie, idealnie. Taka technologia teraz jest. Mm. Dobra. Nie powiem, że no. Dobre, dobre.
Mm. Bardzo intensywnie czuć malinę. No, świeże. Dobra. Pora na opinię. Mm. A, przy okazji jeszcze mogę wam powiedzieć opinię o żywcu Zdroju. Akurat mam wersję jabłkową. No niestety testu jakby na żywo reakcji nie będzie, no bo już widać, że była pita, nie? Ale ogólnie żywiec jabłkowy jest moim zdaniem najlepszym smakiem ze żywców, nie? Niż tam. Ogólnie najgorszy smak ze żywca to jest cytrynowy, nie? Znaczy kurde, truskawkowy moim zdaniem, a jabłkowy i cytrynowy to jeszcze są git żywce, nie? Jabłkowy i cytrynowy, truskawkowy mi najmniej podchodzi, no. Ale wracając do ciastek. Powiem tak. Oryginalne delicje to oryginalne. Jadłem różne firmy delicje, typu jakieś tam Rajska Pokusa i te inne jakieś tam podróby. Ale co oryginał, to oryginał. Wiadomo, że zawsze oryginał to jest jednak oryginał, także no co mam powiedzieć, no pyszne, najwyższa ocena, no. dziewięć na dziesięć daję, nie? Bo zawsze mogło być coś lepiej. dziewięć na dziesięć. No co mam więcej powiedzieć? No bardzo pyszne. Smak malinowy jest najlepszy oczywiście. Bo jakby na przykład był inny smak, to bym może dał gdzieś siedem na dziesięć, bo pamiętam, że był taki smak, co mi mniej smakował. Też był od tej firmy oryginalnej, ale to był jakiś chyba smak... To był chyba smak pomarańcza. Ale to też może dlatego, że ja nie przepadam ogólnie prywatnie za pomarańczą. Nie lubię tego owocu zbytnio, no to, to może wiecie, wam by smakowała pomarańcza, tak? Ale ogólnie malinowe najlepsze z tej firmy, także malinowe delicje oryginalne, szampańskie polecam. Przemek Speed. Także no. Także tyle. Także wiecie już moją opinię. Powiedziałem dziewięć na dziesięć. Także no.
Także no chyba tyle, nie? Lajki, suby. Oczywiście. I co? Widzimy się w kolejnych testach chyba. A raczej na pewno. Bo tutaj jeszcze mam parę rzeczy do testowania. Mam jeszcze takie coś. Takie jeszcze cytrynowe. Trochę tego nakupowałem. Grześka mam jeszcze do testowania. Tutaj mam jeszcze czekoladę Schogetten i rurki chyba z, z jakiegoś sklepu. Ale jakieś inne orzechowe chyba rurki. Trochę tego jest, no. Ale to po kolei, nie wszystko naraz. Bo jakby się wszystko naraz nagrało, to by potem kontentu nie było. A tak, to jest co nagrywać, nie? Dobra. No to co? Lajki, suby i chyba wszystko powiedziałem, nie? Tak. Dobra. W następnym chyba teście zrobię test tych ciastek po prostu. Test ciastek zrobię. Te ciastka ogólnie są z Netto, bo ja już jadłem parę razy. Także już mam, bo mogę powiedzieć, że one są z Netto. Także no. Także jeszcze są ciastka do testowania, Grzesiek, czekolada Schogetten jest i rurki. Także jeszcze gdzieś cztery testy mam zapełnione. Cztery testy na pewno jeszcze będą. To możecie być spokojni, że na pewno cztery filmy jeszcze na bank się pojawią. To wam mogę obiecać, że jeszcze cztery filmy na stówę będą. A dalej to zobaczymy. Czy będzie czas, bo praca też wzywa, no nie? Jakbym miał, wiecie, jak kiedyś tyle czasu, to bym, kurde też codziennie nawalał filmami, a... No dobra. Się gadu gadu, ale czas spędzi. Siema.